Dzień dobry, witam. Nie wiem, dlaczego się tak witam. Dzień dobry, to avalkiz, to jest gra Soviet Republic Workers and Resources, albo na odwrót, jak to woli. Sroga tutaj linia wysokiego napięcia zbuduje się za jakiś pierdylion lat prawdopodobnie. Mogę to przyspieszyć troszeczkę, budując po prostu w ten sposób, ale biuro budowy w Trirov się przypisało tutaj, więc może oni sobie to zbudują, tylko muszę tutaj chyba troszeczkę kupić rzeczy. Także na razie sobie zakupimy tutaj za ruble wszystko dosłownie, tylko to będzie <laughs> kosztowało. Ha! sto jedenaście tysięcy. Oh boy. trzysta, czterysta dwadzieścia tysięcy? Nie no. Bez jaj. Ubrania i elektronika tu się mogą przydać. Żywność też, alkohol też, tkaniny nie, chemikalia nie, płody rolne nie. Czyli tylko tyle. Tylko sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, żeby tutaj wszystko tak. Tak. Koszt jest obliczany z uwzględnieniem odległości od granicy. Mm. Do granicy mamy gdzieś... No trochę daleko w sumie stąd. Nie, tam jest zaraz. To nie jest aż tak daleko. No dobra. Muszę przemyśleć swoje postępowanie tutaj i chyba tu jednak poprzywozić rzeczy, tylko że zbudować jakąś rozsądniejszą drogę tutaj dojazd, bo będzie dojazd tutaj będzie tak masny, że tutaj nie dojadą, bo będą co chwilę zawracać i się tankować gdzieś tam z powrotem. Nie wiem, jak to zrobić tutaj. Musiałbym taką srogą autostradę tutaj gdzieś pierdzielnąć, tylko że ona też będzie budowana pewnie przez trzy tysiące lat. Jakoś tędy, nie? Tak jakoś, zbyt duże nachylenie po bokach. No to będzie, kurczę... Niby by się mogło udać zrobić, <laughs> kurczę, kawałek takiej drogi jakiejś gdzieś tutaj tak tyłem. Widzę, że tutaj kopareczka z Trirov nam tutaj ogarnia wyrównywanie terenu. Kurde, no dojazd by tu musiał być, żeby tutaj te materiały wozić, bo pociągiem to nie bardzo. Nie wiem, po co ja to tutaj teraz robię, ale niech będzie już, trudno, wzdłuż tej linii, linii wysokiego napięcia, droga, proszę bardzo, tysiąc siedemset trzydzieści siedem roboczodni. Tutaj sobie zrobimy takie, proszę bardzo, wjazd na tę drogę tu. I potem jeszcze teraz stąd pojedziemy sobie tutaj dalej na wprost. Trzymam rmby, żeby wyrównać teren. W ogóle mam dwieście tysięcy rubli na koncie. To mi się tak strasznie podoba teraz, jak te importy, eksporty, przepraszam, lecą. Już to mówiłem, nie? Mówiłem, że mi się podoba. Już mówiłem, już nie będziemy więcej mówić. No muszą tutaj jechać te samochody, bo inaczej to ja tutaj tego nie załaduję, tego magazynów tam towarem, kurczę, no nie ma opcji. Tutaj tak. Się nakłada z czymś istniejącą konstrukcją. Zrobimy jakoś tak. Tutaj piękny, piękny wjazd. <laughs> Jakie to jest strome! To, tu się udało jakoś. Lols. Nie, yy, Suwalkis. Aż sądu Suwalkis, proszę bardzo. To też tutaj usuniemy. To teraz zrobimy tak. Ładny podjazd do góry, który nie jest wcale taki ładny. Nie, usuń. Usuń.
O! No prawie. Nakłada się z istniejącą konstrukcją, bardzo ciekawe. Teraz to, jak to tu wygląda, no trochę lepiej. Szału nie ma, ale tragedii też nie ma. Tutaj teraz takie coś. To w ogóle tutaj nie były drogi, tylko tu są te, zasilanie tutaj ma być. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, może w sumie se zrobię tutaj autostradę. Może akurat, nie wiem, kiedyś to może zrobią, kiedyś nie. Kliknij rum, żeby wyrównać teren. Nie mam koparek już tutaj chyba w zasięgu. No chyba nie mam koparek w zasięgu. trzysta trzydzieści trzy tysiące! O, jak kasa idzie. Hajs się zgadza. Oj tak, teraz się hajs zgadza, kurde. Potrzebujesz wolnej koparki z zajezdni albo z biura budowy. No dobrze, zrobili mi kawałek tutaj jeszcze taki niezarówny, także ja bym tutaj, jednak bym tego nie chciał tutaj takiego czegoś. Dotąd sobie tylko zrobimy. A tutaj zrobimy sobie wjazd. No nie no, fajnie by było już to zrobić, kurczę, od razu. No tu fajnie, bo wjeżdżamy na górę, a potem znowu w dół. Spoko. <clears throat> Dojazd do Trirov musi być, bo inaczej tego... No chyba, żeby zaszaleć i zamówić tutaj po prostu rzeczy. Do tego Trirov. Mm. Na razie sobie tam to zostawimy. Co tutaj tak, jeszcze tak, ja bym tutaj zamówił jeszcze, limit ilości powiedzmy zrobił. I zamówił tutaj sobie stali, w sumie wszystkiego. To, to tutaj dwadzieścia tysięcy rubli. W sumie drewna to chyba nie będzie trzeba. dwadzieścia tysięcy rubli. No to na to się mogę zgodzić. Zatwierdź plan zakupów. Tutaj na ten skład, y, tego nie można mieszać, nie? Ale tutaj potrzebuję chyba tylko żwiru, nic więcej. No to sześćset, dobra, to jednego to chyba żwiru nie będę musiał tutaj jakby kupować, znaczy wydobywać na miejscu. Natomiast tu alkohol już jest piętnaście tysięcy, żywność jest dwadzieścia trzy, ubrania, część i elektronika sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. To tyle tylko potrzebuję tutaj. No dobra. Aha, części elektroniczne pewnie też. Już dwieście sześćdziesiąt, Jezu. Ja to tu przywiozę później. Już najpierw muszę mi drogę zrobić. Już części elektronicznych na razie nie będzie trzeba. Dobra, kit, róbcie tam, kupujcie, kurde, dobra. Dobra tam. Teraz tak, w Trirov ja sobie grę zapiszę, jakbym tutaj nie mógł potem tego odbudować czy coś. W Trirov tutaj gdzieś na samym środku trzeba zrobić piękny przystanek autobusowy. Także muszę niestety tutaj zburzyć kawałek tej drogi. Tej drogi i tej drogi. Usunąć tutaj też teraz ścieżki. Remontalki, kurde, w pełni. I tutaj sobie zbudujemy teraz ładniutki przystanek autobusowy. Gdzieś tu.
On się tutaj nie... O, zmieści się. Troszeczkę jak krzywo wyjdzie, ale... Ale się zmieści, to jest najważniejsze. Co prawda wyjścia z domu nie będziemy jednego mieli. Chyba że to zrobimy tu. Wtedy się może udać. Drogi sobie przesuniemy może. Dobra, cyk, poproszę bardzo. Droga żwirowa niech będzie. Ile to będzie kosztowało? tysiąc pięćset. Dobra, róbcie to tutaj, halo. Róbmy. Albo nie, przystanek i tak muszę najpierw chyba tu już zrobić. Dobra, przystanek zrobimy, to nie są drogie rzeczy. Drogi się potem zrobi. E, tutaj na razie uczniów ani pasażerów zwykłych nie, tylko chyba robotników tu poprosimy. Znowu jest ciemno. Tu jeszcze teraz ścieżeczki sobie odbudujemy. Na razie takie gruntowe, żeby były po prostu jakieś. Tutaj tak. Dobra, będzie. No i do biura budowy tutaj trzeba teraz przypisać. Co my tu musimy mieć? Robotników mamy stąd. Z Trirov. Żwir mamy stąd. Asfalt mamy, no właśnie, jeszcze wytwórnia asfaltu i betoniarnia tutaj musi być. Kurczę, gdzieś jakoś. No dobra. Różne branże, czy to bardziej w budowlanym? Dobra, betoniarnia. Ile to kosztuje w ogóle? Nie mam pojęcia. Tutaj betoniarnię sobie ładną postawimy. Tak wszystko w kupie, bo w sumie czemu nie? Proszę bardzo, betoniarnia potrzebuje w sumie żwiru, nie? A żwir mamy tutaj. Można było tak zrobić. Ale będziemy też kupować żwir. To żwir tutaj jakoś, to wiecie, tragedii nie ma. Dobra, cyk, proszę bardzo. Tutaj betoniarnia i jeszcze wytwórnia asfaltu też kolejna. Asfalt też potrzebuje prawdopodobnie żwiru. Chyba żeby, kurde, i masy bitumicznej. Oj, z masą bitumiczną może być problemik. Ale jakbyśmy sobie tu zbudowali jeszcze zbiorniczek na przykład. Pewnie niepotrzebna dodatkowa inwestycja, ale trudno, to chyba w infrastrukturze były. Tak, zbiornik. Zbiorniczek byśmy sobie ładny zrobili dziś tu. Cyk. Proszę bardzo. I tutaj zaraz obok teraz zrobimy te wytwórnie asfaltu. Ja bym tu przywoził, tylko że do zbiornika po prostu, nie? Wytwórnia asfaltu, proszę bardzo, tutaj. Tylko ten żwir, kurde. Ten żwir, kurde. Bo mógłbym tutaj jakiś jeden kamieniołom gdzieś zmajstrować w sumie. Żeby ten żwir tu się robił, ale, ale dobra, zrobimy, zrobimy i bez żwiru. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy rubli, to będzie kosztowało czterdzieści pięć tysięcy rubli, a to będzie kosztowało sto piętnaście tysięcy rubli. Fajnie, ale asfalt i betoniarnię muszę mieć. Zbiornik już niekoniecznie. sto szesnaście tysięcy rubli. Dobra, dawaj, kurde, szaleństwo, jak szaleć, to szaleć. A tu jeszcze trzeba kupić w ogóle rzeczy. Dobra, wytwórnia asfaltu przypiszemy sobie do... Budynek nie skończy tutaj. Betoniarnia tutaj. Stal mamy tu. Cegły mamy tutaj, prefabrykaty mamy tutaj, deski mamy tu, deski mamy tutaj. Części mechaniczne mamy tutaj. Co prawda jeszcze ich nie ma, ale na razie może nie, nie, nie trzeba. Tylko tu potrzeba też pracowników, kurczę.
Czy tu mają dojście <laughs> jakieś? Nie bardzo. No to tutaj jeszcze trzeba postawić gdzieś chałupę kolejną. Żeby było śmiesznie. A taki srogi blok z cegły na przykład? Chyba nie będą tam mieli też dojścia. Tutaj zrobimy taki piękny blok z cegły wielki. Co wy na to? Nie no, trochę za dupie jest. Kurde. Czemu ja to tak z tyłu postawiłem? Przecież jestem debilem. Przecież można było wiedzieć od razu, że to nie... Ech. Nie ma pracowników. Chyba żeby busami ich tam wozić. Nie wiem. Może w sumie to nie jest taki zły pomysł. A tutaj jeszcze może tryb turbo wyłączymy. Tu by się jeszcze przydała jakaś zajezdnia, zapewne, żeby w ogóle można to było respić sobie pojazdy. A i stacja benzynowa jeszcze. Tu pociągów raczej nie trzeba będzie. Zajezdnia może być w ogóle już dalej całkiem. Może tak, tutaj zrobimy stację benzynową. Tak na uboczu tutaj, proszę bardzo, cyk. Stacja benzynowa, a zajezdnia będzie tutaj. Cyk. I teraz zobaczymy, czy tu się uda ładny dojazd zrobić. Bardzo ładny nawet, kurczę, udało się. dwadzieścia sześć tysięcy rubli dawaj. dziesięć tysięcy rubli dawaj. To na razie olejemy. Tutaj tak, zakup materiałów za ruble, proszę bardzo, cyk, cyk, siedemset, to nawet nie jest takie drogie. No i dobra, kupimy sobie teraz pojazd. Kupimy sobie najmniejsze takie busiki, jakie można. Autobus. To chyba jeszcze żuka dalej kupimy, co? Żuki są tanie i są fajne i, i są su-, super, są żuki są super. A ten jest jeszcze tańszy. To coś, dobra, to kupimy takie dwa. Jeden będzie woził ludzi stąd tutaj do betoniarni, <laughs> dawaj, a drugi będzie woził ludzi yy, też z Trirov do wytwórni asfaltu. Dawaj. Nic więcej tu nie potrzebujemy. No i dobra, koparka już jakaś jedzie. Powoli, ale jedzie. I teraz tak, kupimy sobie znowu tak. Autobus. Jakiś. Ikarus. sześćdziesiąt sześć na godzinę, tylko jedzie. Tak średnio bym powiedział, ale Ikarusy są najlepsze na świecie, więc kupimy chyba też. Albo Paza. W sumie Paza możemy kupić. Dobra, dawaj Pazika. Nawet może dwa. Zamknięta skrzynia. No to myślę, że Jelcza można by było za dwa Jelczoki kupić. Wywrotki. Wywrotki kupimy sobie chyba te. Trzy. Potem tak, otwarta skrzynia. Co by tu kupić na otwartą skrzynię, żeby dużo miała pojemności, ładne, fajne, żeby było takie. A ten mój piękny, ulubiony... Chociaż te Ziły też są spoko. cztery tony wożą, a to wozi osiem ton. osiem, dobra, Ził sto trzydzieści trzy, proszę bardzo, dwie sztuki. Nie stać mnie! Halo, eksport jakiś. O, idzie kasa, idzie hajs. To trzydzieści tysięcy kosztuje, o matko. Dobra, nie, nie bez, bez szaleństw. To taki jeszcze na przykład. Mm, jeszcze tak, jakiś dźwig by się przydał.
Jakiś dźwig by się przydał. Eee, duży wybór w sumie, ale dźwig na Jelczu jest w miarę już w uczciwej cenie. Kupimy sobie od razu dwa. Koparki już jedną mamy. Betoniarki teraz jeszcze. Betoniarka na Jelczu. O, fantastyczna sprawa. Ej, dobra ona jest. Tylko że nie stać mnie. Czemu wytwórnia asfaltu nie może wyprodukować asfaltu? Chyba tam jeszcze nie zamówiłem rzeczy. Dobra, betoniarka jedna kupiona, potem sobie zobaczymy, co jeszcze trzeba będzie. Dobra, kupuj. Żwiru kupuj i tego kupuj. Dawaj. Asfalt też kupuj, dawaj. Masa bitumiczna i żwir, dawaj, proszę bardzo. No i teraz wszystko powinno bez problemu robić. A nie, bo nie ma jeszcze prądu, dobra. To jeszcze prąd. Grunt to prąd w sumie. Czy to ktoś będzie budował? No, tu trzeba będzie chyba poczekać na jakiś srogi eksporcik, żeby ten... Jaki macie, jaki macie problem znowu z dojazdem? Tu chyba nie ma dojazdu, tak? Do tego? Po prostu? Nie wiem. Chyba tak. Coś tu już jedzie w ogóle chyba na produkcję tego, a to możemy zbudować za ruble później, także to tam... Ale jak przywiezie, to będzie tańsza ta budowa za ruble. Może, chociaż na jedno wyjdzie, bo i tak to tu kupujemy. Jeszcze teraz prąd by tu trzeba było gdzieś ogarnąć. Linia średniego napięcia. Czy podstacja, przepraszam. Podstację sobie zrobimy na początek gdzieś tutaj jedną. Nie wszystko będzie w zasięgu, to trzeba ją wcisnąć gdzieś tutaj może. Tu i tu będzie wszystko w zasięgu. A drugą się zrobi po drugiej stronie Trirov. I zasięg będzie ładny. Tam gdzieś trzeba ją zrobić. To się będzie miało to wszystko. Tu trzeba ją gdzieś zrobić. Tu dziś trzeba zrobić podstację jeszcze jedną, ale to później. Na razie część Trirov tylko. I tak zanim to zbudują, to będzie trochę czasu. To możemy sobie już zrobić tak o od razu. I tutaj taką linię, proszę bardzo, średniego napięcia, tak. Tak. Proszę zbudować. Za ruble, dawaj. Za ruble, kurde. Ile to będzie kosztowało? siedemnaście tysięcy to będzie kosztowało. Te druty w środku będą kosztowały ile? dziesięć tysięcy. To kolejne siedem. No i ta sroga linia tutaj, do której chyba nie ma dojazdu. Brakujący materiał nie. Jest dojazd czy nie ma dojazdu? Chyba jest. Dobra, czego my, czego my tutaj jeszcze? Brak zasilania, no kurde. Nie, ma, nie mam asfaltu ani betonu, bo nie mam prądu, a nie mam prądu, bo nie mam asfaltu ani betonu. Super. Co tam się w ogóle dzieje? Yy, sekundka, bo mi tu piszą. Dobra.
Dobra, ta autostrada tu będzie trochę trwała, budowa tego. Tu już druty dociągnęli w to miejsce, o, bardzo ładnie. A może mi jeszcze zrobili druty tu już? Jeszcze nie, niestety. Tego mi nie chcą zrobić. trzysta czterdzieści osiem tysięcy pierdzielonych rubli. Nie chcą tego zrobić. Kurde, bo nie mam tutaj dojazdu. Jakby to było <laughs> jeden... Ech. Dobra, to trzeba anulować w takim razie. Wyburzyć, proszę bardzo, cyk. Gdzieś, nie wiem, w tym miejscu byśmy sobie zrobili rozdzielnię wysokiego napięcia. Taką o tutaj. Nie, bo tu jest nierówno, tutaj trzeba troszeczkę podsypać na środku. Ale ładnie to się sypie teraz, taka ilość koparek, to kurde, zapierdzielają nieźle. Dobra, rozdzielnia wysokiego napięcia, tutaj cyk. Tutaj dojazd zrobimy taki gruntowy, tu szału nie trzeba żadnego, cyk, tutaj tak. To sfinansujemy. To tutaj też sfinansujemy. No i teraz lecimy. Po pierwsze drut. Po pierwsze drut idzie sobie tu. No to też może będzie hajs z tego jakby eksporcik, nie? Szedł prądu. Dobra, rozpocznij budowę i teraz stąd lecimy sobie tak jak szło wcześniej, czyli tu, tu, potem chyba tędy jakoś, długi drut, potem jakoś tak, trochę dalej może przez to Awalkizowo nie będziemy tak przejeżdżać, to, to, to i tak zbudują gdziekolwiek by to nie było. Tutaj tak, tak i tak. Ile to tam? trzysta tysięcy rubli. No dobra, rozpocznij zaplanowaną budowę. I ona się powinna przypisać, bo teraz teoretycznie mają chyba dojazd przez to tutaj. piętnaście sekund trzeba czekać. O, jest, dobra, działa. Tylko ja bym chciał jeszcze, żeby te chłopaki z tego biura za to też zebrały. Także róbcie tutaj to. Róbcie tutaj to. Wy też. Proszę się nie opierdzielać. Wy się opierdzielacie, ja to widzę. A, dostałem informację, że wy się opierdzielacie. Ups. Nie chcę tu nic kupić. Tu jeszcze też to i to. Dobra. E, powinno wystarczyć. Tutaj jeszcze są te dwa biura budowy. Wy też się tutaj zajmijcie za to. I za to. Więcej rąk do pracy to nie, nie zaszkodzi. Tutaj wy też się zajmijcie za to. Tu i za to tutaj. Dobra. I jak to zrobią, to będziemy mieli eksport prądu, także będzie fajnie całkiem. Natomiast jeszcze to zostało. Biuro budowy w Trirov jest do tego przypisane, ale jeszcze ja bym biuro budowy w Brospine poprosił, żeby się za to zajęło. Zajmijcie się tym pliska. Dobra, udało się. A co do Wawkawyska, to tu w Wawkawysku już można zrobić w sumie w ogóle prąd po prostu. Już ich tutaj podprądzić. Wystarczy, że zrobimy sobie tutaj podstację jedną, taką gdzieś... No taką gdzieś bardziej w centrum może, znaczy centrum, haha. Czy tutaj będzie wszystko w zasięgu? Tu będziemy mieli wszystko w zasięgu, jak podstację jedną zrobimy tu.
Tutaj. Prąd. Za dolary. I tutaj cyk i cyk. I za dolary. Znaczy za ruble. A się ładnie światła zaświeciły. Wawkawysk pierwszą wsią oprócz chyba Baraharad i, i w sumie Brospine, która została zelektryfikowana, kurczę, na tej mapie. Bardzo ładnie. Czy to wam troszeczkę tutaj zrobi dobrze, czy nie bardzo? Mało ludzi mieszka w tym Wawkawysku. Zrobimy tu potem jakiś sklepik i zobaczymy, co będzie. Czy tutaj się zechcą wprowadzić jednak, czy też nie. W każdym razie mają prąd. Eee, Singriopol też miał mieć prąd stamtąd, więc tutaj sobie też zrobimy po prostu chyba zasilanko. Ups. Eee, gdzieś stąd. Wystarczy. Cyk. Proszę to zbudować. Zasięg powinien być wszędzie, nie? Jest wszędzie, bardzo ładnie. Cały Singriopol będzie zasilany. I tutaj sobie zrobimy takie druty, te tanie, albo nie, te, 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 te lepsze troszeczkę. Tak bez szaleństw też, nie? Moment, żebyśmy sobie poszli tak i teraz tak, wzdłuż drogi to jakoś tak mniej więcej. Potem tutaj tak cyk i tutaj dotąd. I proszę to zbudować od razu za dziewiętnaście tysięcy rubli, zaś ma dwieście tysięcy rubli na koncie, także idziemy całkiem, całkiem fajnie do przodu. Dobra, Singriopol, kolejna wioska, która ma prąd. Bardzo ładnie. Tylko to jakby mi zbudowali <laughs> jeszcze kiedyś, to by było też bardzo ładnie. Ile to kosztuje? sto sześćdziesiąt debierę. A jeszcze to dziadostwo. siedem tysięcy rubli. Tutaj to. Tutaj to. I chyba mamy tu prąd już. O! Jest prąd, jest paliwo, jest wszystko działa dobrze. Brak pracowników. Ale powinni zaraz przyjechać, może. Nie wiem, ten bus przyjechał tu pusty. Ale w Trirov tutaj mamy siedemdziesięciu pracowników, tutaj na stacji dwóch. On się wyprowadzili stąd, nie wiem dlaczego. Dostali połączenie kolejowe, to stwierdzili, że spierdzielają stąd. Dokąd mi tu ten prąd sięga? To już zrobimy od razu drugą część Trirov też zelektryfikujemy. Gdzieś tutaj by trzeba było zrobić podstację. Eee, z tej strony tu jest kurde trochę nierówno. Wyrównywalkiz wkracza do akcji. <laughs> Jakie to jest głupie. Wyrównywalkiz. Wyrównam sobie tak, żeby ewentualnie potem kiedyś jeszcze tory dalej przeciągnąć, jakby to miało jakiś sens. Ja chcę, żeby tutaj z Trirov też jeździło po, kurde, trzystu mieszkańców każdym pociągiem, trzystu robotników gdzieś. Dawno tu żaden kibel nie przyjechał, nie? Ale chyba jedzie, słyszę go, jedzie. Jedzie, przyjechał. Ha, dobry. Przyjechali mi kibla. Potrzebujesz wolno, co? Te parki gdzieś pojechały coś robić. Jakbym zrobił tutaj zasilanie? Nie, nie starczy. Tu jest jedno i my zasilamy wszystko z lewej strony, oprócz tego tam przy moście. Tu by było tak i potem jeszcze trzecia może gdzieś tam. Dobra.
Nie no, tu szkoda mi miejsca marnować, kurde. Dobra, ale jakbyśmy zrobili na przykład, to nie wiem, tutaj pod stację, to w zasięgu też, e, tutaj też będzie miała wszystko w, prawie w zasięgu. Nawet jeszcze po drugiej stronie rzeki jakimś cudem <laughs> miasto też będzie miała w zasięgu. Mm, to bierę, dobra, bierę tutaj, proszę bardzo. E, zasilanie teraz do tej jeszcze. Polecimy sobie może jakoś stąd. Cyk, cyk, tylko tu jeszcze by się przydała rozdzielnia średniego napięcia tak na przyszłość już. Na przykład gdzieś, nie wiem, tutaj. Tu by się przydała. Nie można zbudować, no właśnie, bo już tu zbudowałem druta. Proszę tutaj rozdzielnie. Cyk. Tutaj proszę o druta. Cyk. Jeszcze tu by mógł być inny druta. Tu zrobimy tego maśniejszego druta. Proszę bardzo. Sfinansuj rublami. Tutaj potem takie coś, sfinansuj rublami. No i większość Trirov już ma teraz prąd. Prawdopodobnie. Budowało się to już tutaj? Jeszcze nie. Teraz będzie miało prąd. Też nie. To będzie miało. Teraz będzie miało prąd. O! Trirov ma prąd. Prawie całe. Nikt tutaj nie mieszka. Tam jeszcze nie mają prądu. Przy okazji mamy część po tamtej stronie już ładnie podłączoną. No i fajnie. Tam mają dojście ktoś? Nie, z drugiej strony. Tam też żeby trzeba było przystanek zrobić. No ale spoko. Może ich to zachęci bardziej do mieszkania tutaj gdzieś w pobliżu. Siedmiu pracowników nie pracuje. Wszyscy są... Wow. To trzeba gdzieś przedszkole tu jeszcze wcisnąć. Ale to będzie w następnym odcinku. Dzisiaj taki krótszy. Trirov jest zelektryfikowany razem z wsiami. Także spoko. Tutaj już tę drogę powinni powoli coś tam robić. Tu jeszcze można by było kupić jakieś pojazdy. Prawdopodobnie wywrotki chyba. Także jeszcze wywrotki jakieś dokupimy. Na przykład taką jedną. Pojedzie od razu, czy nie pojedzie od razu? Walec jeszcze, tu walca jeszcze nie ma. Także ze dwa jeszcze walce może. Rozściełacze też dwa. Betoniarka jest jedna. Dobra, wywrotek może jest trochę za dużo, to jednak wróć. Betoniarka, koparka, dźwig wieżowy. Jakbyśmy takie chcieli bloki stawiać, to myślę, że jakiś dźwig by się przydał wieżowy. Taki na przykład ten lepszy. No i to chyba wys- powinno wystarczyć już wszystkiego, mamy chyba dość. dwadzieścia maszyn, a to w zwykłe biuro budowy w ogóle ile ma miejsc na maszyny? Tak mi się wydaje, że chyba podobnie w sumie. To wcale nie było takie rewelacyjne, rewelacyjny pomysł. Tu ile macie miejsca? dwanaście, no dobra, to jednak jest różnica. Tutaj nie ma stali, brakuje węgla, brakuje pracowników, brakuje wszystkiego. Dwa pociągi z węgla bierze, coś tu się znowu stało, się stało. Powiedzcie, że znowu się tu zakorkowało coś? Nie, nawet nie. Wszystko jeździ umiarkowanie sprawnie. Eksporty też idą na bieżąco. W rafinerii jest czterystu pracowników ponad. O!
Super. Tu pięćset ton dostępnych paliwa, a tutaj dostępnych dwieście ton masy bitumicznej. Kurde, ja nie zdążę tego wywozić zaraz. Wow. No tu jest pięknie po prostu teraz, kurde, te kiwony to jest coś pięknego. Tutaj też co prawda mam cały czas za mało tej ropy na tych pięciuset prawie pracowników. Jeszcze nawet jak schodzi do czterystu, to jest nadmiar ropy. trzysta. Powinno się już zacząć zbierać chyba powoli. A zaś czterysta dobiło. czterysta osiemdziesiąt, po kurde, tak to ma wyglądać. Ale ładnie się kopci. Tutaj mamy, o tu płonie magazyn bardzo ładnie, ale straż już jakaś jedzie. E, tutaj mamy też pełno, chemikaliów jest za dużo w ogóle. <laughs> Części elektronicznych jest za dużo. Ja pierdzielę, jak my tutaj w bogactwo normalnie. Więcej można by jeszcze eksportu tam wysyłać za granicę. W ogóle tędy już jeżdżą? W ogóle coś tu jeździ. Autobusy jeżdżą chyba na budowę drogi. Fajnie, że jedzie pusty, ten też zresztą. Ale prawie most skończyli. Jestem pełen podziwu, że w końcu dali radę most w Cieszynku. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie.